Na samym początku chciałbym pozdrowić nowych wspierających na moim kanale, a mianowicie Peter sto dwadzieścia cztery, Miażdżący Kurek oraz Franklin Met. Bardzo wam dziękuję, serdecznie was pozdrawiam, a jeśli ktoś z was chciałby, moi drodzy, zrobić to samo, to klikajcie w ten niebieski przycisk, każda osoba zostanie pozdrowiona w odcinku, także myślę, że warto, a teraz zapraszam do oglądania. Siemanko moi drodzy, ja jestem TeRniZ, zadaliście mi bardzo dużo pytań o to, czy szofer naprawdę odchodzi z ekipy Kamusia, a może jest to tylko prank. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku się wszystkiego dowiecie, także strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, napiszcie komentarz. No i teraz zapraszam do oglądania. A więc moi drodzy, powiem prosto i na temat. Tak, szofer odejdzie. Nie jest to nic zrobione pod filmy, żaden prank. Szofer naprawdę odejdzie, ale nie na stałe, ponieważ, moi drodzy, prędzej czy później będzie się pojawiał na filmach, czy to na pewno na swoim kanale będzie robił teraz właśnie filmy. Na kanale Mareczka możliwe, że też będzie się pojawił, ponieważ yy, dopóki Mareczek się nie przeprowadzi do Kamusia, to możliwe, że szofer będzie nagrywał u Mareczka. Ym, u kamerzysty na pewno też będzie nagrywał z tego względu, że, że nieraz ich na pewno odwiedzi, a możliwe, że również się tam nawet przeprowadzi, ale dopiero po jakimś czasie. I więc moi drodzy, spokojnie, nie jest aż tak źle. A dla tych, którzy nie wiedzą, dlaczego w ogóle szofer musi odejść z kanału, to moi drodzy, dlatego, że kamerzysta wraz z całą ekipą przeprowadza się do nowego domu. Wcześniej mieszkali w Szczecinie, a teraz będą mieszkali pod Warszawą i szofer dlatego nie chce iść, ponieważ w Szczecinie ma swoją dziewczynę, którą oczywiście może zabrać, ale ma również e, tam swoją rodzinę. No i moi drodzy, jest to jak najbardziej zrozumiałe i nie jest to kompletnie robione pod film. Mordeczko, wbijaj na mojego Instagrama, ponieważ pojawiają się tam fajne treści na Instastory oraz na zdjęciach, także wbijaj, zapraszam bardzo serdecznie. Moi drodzy, wyczekujcie filmu na ten temat właśnie na kanale Szofera, ponieważ jak on sam tutaj pokazał nam na Instastory, powiedział, że zrobi taki film wyjaśniający, ponieważ jest to troszkę bardziej złożona sprawa niż ta, co się dzieje u Kamusia, ponieważ u Kamusia to są jakieś żarty po prostu, to co mówi na filmach czy na Instastory, a w, no, w prywatnym, w prywatnym życiu jest to troszeczkę bardziej złożona sprawa.
Generalnie nie nazwałbym tego odejściem na zawsze i tak dalej. No nie wiadomo, co przyniesie czas tak naprawdę. E, ale w każdym razie e, uważam, że czas na pewne zmiany i na pewno, nie, na pewno w najbliższym czasie was poinformuję o wszystkim.
Mariuszku, będziesz za mną tęsknił? Będziesz? Nie, nie. Będziesz? Dziękuję.
Szofer również planuje rozwijać własny kanał, także moi drodzy, nie martwcie się, ponieważ wszystko będzie dobrze. Szofer będzie ich odwiedzał w tej Warszawie, szofer będzie nagrał na swój kanał, no i moi drodzy, wszystko będzie dobrze. Także to tyle z tego filmu, strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, napiszcie komentarz, no i do następnego filmu, cześć!